Hej, witam was wszystkich bardzo serdecznie w premierowym <laughs> odcinku, że to tak nazwę, z Minecrafta. W tym odcinku pokażę wam, jak sobie buduję na jednym z moich światów. No i pokażę wam, bo ten odcinek... No, nie, co ja gadam. Po prostu już ten świat wam pokazywałam, tylko że grałam na nim wczoraj praktycznie cały dzień i tutaj się tyle zrobiło, że warto wam to pokazać. No więc tak, polepszyłam magazyn i go wreszcie zbudowałam, bo on był, no na początku był, oj, troszeczkę mniejszy i go powiększyłam. No więc tak, tutaj mam klocki, to takie. To jest druga skrzynka z klockami, to zaraz powiem, z czego mam tyle wełny dużo. Tyle wełny dużo, no super, masło maślane. Tutaj mamy różne itemki, tutaj są z mobów różnych, no z krów, tam jakichś szkieletów, zombie. Tutaj glina, jakieś narzędzia takie, zegar, kompas, książki tam jakieś, wiaderka. No w piecach tutaj trochę węgla chyba jest. No tutaj jest, o, 41 żelaza, super. Tutaj jest jedzonko. No to jedzonko to jakieś stejki, tam zboże, jakieś pork chopy, jakieś tutaj chickeny upieczone, surowe i skarby. Moi drodzy, to jest zbroja, z której jestem bardzo zadowolona. Diamentowy hełm, jakaś ochrona 1, diamentowy napierśnik, to jest ochrona przed pociskami 1, te leginsy <laughs> diamentowe to jest ochrona 1, no i buty, no to ochrona przed pociskami 1. Mam 30 diamentów, tak, 30 diamentów. No i tak, 10 żelaza, dużo redstone'a, troszeczkę lapisu, mało złota, trochę węgla. No i nie ma lipy, że tak to ujmę. Tutaj są moje różne, właśnie, poczekajcie, muszę sobie zmienić tutaj ustawienie. Niepotrzebne mi tyle kilofów. Dobra. To tutaj właśnie tak mi się ulepszył miecz na knockback 1, co jest bardzo fajne. No, łopata to tam. Byłam na jaskini w ogóle, dlatego mam tyle pochodni. Więc jakoś to jest. Kurde, co mi tak ścina?
Jest fajnie do momentu, kiedy mnie zetnie. Dobra. Możemy wychodzić stąd. Tutaj w sypialni się nic nie zmieniło. Tutaj też się nic nie zmieniło, tylko tutaj mam troszeczkę rzeczy. O jeny, no kurde, mi to tak ścina ciągle. Normalnie nie ma lagów, ale jak już dojdzie do pewnego miejsca, to się zetnie. Tam jest kopalnia, to jest jakiś piec pusty. Tutaj jest no, stół do enchantu. No i nic więcej właściwie. To chodźmy tu do góry może. No, chodźmy do góry, do góry. Tak, jesteśmy w moim domku, który budowałam na szybko, więc nie patrzcie na niego, wiem, że on jest brzydki. Może zacznijmy od drugiego piętra. Tak, tutaj jest taki przedsionek, tutaj jakaś skrzynka pusta. Stąd jest bardzo fajny widok na zachód słońca, naprawdę. Pięknie tu jest. Ojej, przepraszam, mam... <clears throat> Musiało mi się odbić. No to jakieś książki, jakieś barierki. No i nic więcej. Nie wiem w ogóle, po co mam to drugie piętro, ale fajnie wygląda. Dobra, tutaj jest taki przedsionek drugiego wyjścia tylnego. Właśnie, poczekajcie, bo ja chyba gram... O, dobrze. To tak, tutaj mam jakąś farmę trzciny. No, szybko rośnie bardzo. Jakieś brzozy są w ogóle. No. Po prawej stronie są marchewki, po lewej zboże. No i tak, tutaj mam dwa rodzaje zwierząt. Bardzo dużo owiec, aż za dużo. Za niedługo je będę musiała ubić. No i krówki. Krówek mam mało, więc też się trzeba nimi zająć. No ale dobra. Oprowadzę was tutaj mniej więcej, bo tutaj mam taki ogród duży. No, powiedzmy duży. Kurczę, postać mi ciągle chodzi. No. O, powiedzmy duży, niech będzie taki, no, sporawy. No tutaj oczywiście napis się nie zmienił, dziurka Werkosa. No tutaj troszeczkę drzew posadziłam, to jakieś musiałam troszeczkę przyciąć. Są schody na dół. Tam na to nie patrzcie, zaraz tam pójdziemy. No i tutaj też się w sumie idzie, ale tutaj też są jakieś drzewa. No i tam się przechodzi tam do końca, tam koło trzcin się wyjdzie. No więc tak, może najpierw chodźmy do hangaru na łodzie, który stworzyłam dzisiaj chyba. Nie, to było wczoraj, wczoraj wieczorem go stworzyłam. I dobrze, że wzięłam pochodnie, jak go sobie oświetlę w końcu. No.
No okej. To tyle oświetlenia starczy. No i tutaj mam jedną łódkę, a ta jest tam, ale nie wiem, dlaczego ona tam jest, ponieważ tak. Na początku tutaj sobie wpłynęłam ładnie, wysiadłam i nagle byłam tam. No, co było dosyć dziwne, więc nie będę tego komentować. Mam problemy z internetem i nie mam skina, niestety. No ale to nie moja wina. To wina mojego routera i kiepskiego internetu. Dobra, teraz idziemy do parku, który wyszedł mi całkiem, mogę powiedzieć, chciałabym lepiej, żeby wyszedł. No, wygląda jak wygląda. Bardzo dużo ma drzew. Te drzewa miały wyrosnąć tak normalnie, a wyrosły z nich kilka takich gigantów. Tutaj jest 5 chyba nawet. Więcej jak tutaj jest. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Pięć. No, kurczę. Ta woda mi troszeczkę laguje. 6. To nie jest gigant. 6 gigantów? Przepraszam was <laughs> bardzo, ale to jest trochę dużo. Więc nie będę tego komentować, naprawdę. No to jakieś ławeczki robiłam, czy coś. Tak żeby można było sobie ach posiedzieć i ach powzdychać do szumu fontanny. No tutaj zrobiłam jeszcze taki efekt, taki jakby to było zbulone coś. No coś w tym stylu, jeszcze to ogrodziłam liśćmi, więc kurde mój głupi pies. Wiecie co? <laughs> Wrócę do was, jak on przestanie szczekać. Eloszka, już wróciłam i właśnie miałam wam coś tam pokazywać, więc już się do tego biorę. Niestety lagi do mnie powróciły, więc nic nie mogę zrobić. Ale mam nadzieję, że zaraz sobie pójdą. <laughs> Dobra, chodźmy, pokażę wam. Wkrótce tu będzie taka duża wieża do góry. No a ten portal będzie w środku. No i już jest w środku, tylko nie mam na razie materiałów, żeby to skończyć. Ojeju, te dźwięki. <laughs> Chodźmy już stąd lepiej. Wow. Ten skok wywołał u mnie zlagowanie. Ale cóż. Pobiegnijmy szybciutko do domciu. Chyba wam pokazywałam dom. Nie wiem, bo to <laughs> dopiero ten. Wróciłam godzinę temu. To nagrywałam. Musiałam wrócić, bo coś miałam tam, coś. <laughs> Dobra, no to już wam wszystko pokazałam chyba. Więc będę się z wami powoli żegnać. Chyba w parku byliśmy.
Dobra, chyba. <laughs> To nie mam skina, dlatego że mam problemy z internetem, więc no, pewnie to dzisiaj wrzucę, ale nie będzie jakoś zadowalało.